No i kierujemy się na plażę Dubaj. Tak jak widzicie, wszędzie kamienie. Więc jak na razie nic pięknego. Tak jak mówię, wczoraj nagrywałem, zobaczcie sobie materiały, shorty. E, materiał, będzie też film nagrany z tego materiału, jak szliśmy z Darówka na Bobolin, jaka jest piękna, szeroka, czysta plaża. A tu dosłownie wszędzie, wszędzie kamienie. Nie byłem nigdy w Dubaju, ale ten Dubaj mnie nie zachwyca. Jakoś dziwnie tu pachnie, nie?
No, śmierdzi.
Dosłownie śmierdzi, <laughs> no. Taką zgnitą rybą.
No.
Nie chcę nic mówić, ale śmierdzi tu zdechłą rybą. I to nie tylko my tak mówimy, bo wszyscy tu idą z skrzywionym nosem. Nie, jak tak wygląda Dubaj, to dziękuję. Właśnie plaża nie jest w ogóle posprzątana. Syf, brud, kamienie. No przereklamowany jest ten Dubaj. Popatrzcie. No tragedia. Ale tu jak widzicie, plaża jest naprawdę ogromna. Więc tu w tej części Dubaj jest bardzo szeroko. Czy ładniej, czy Wam się podoba? Musicie sami ocenić. Każdy ma swój gust. Ale fakt, że tutaj miejsca na parawany Wam nie zabraknie, bo jest go bardzo dużo. Ptasich lęgów prosimy o ominie. No jesteśmy właśnie na tej plaży Dubaj. Tak ona wygląda. Co prawda nie ma pogody, więc słońcu by to inaczej wyglądało. A tam dalej jest zrobione boisko i na plaży jest jakaś widownia. No tutaj ten kawałek plaży jest szeroki i ładny. No i piasek jest delikatny, fajny, delikatny taki, mięciutki. Ale te kamienie troszeczkę urok psują naokoło, no ale to już kto co lubi. Idziemy jeszcze pod te boiska tam. I tam chyba jest zejście w lewo, może uda się zejść na miasto. Idziemy takim betonowym właśnie chodniczkiem, jak to mówią. Taką zaporą. No jesteśmy na końcówce plaży Dubaj. To jak widzicie jest to boisko, które Wam pokazywałem. Boisko do siatkówki plażowej, do piłki nożnej plażowej. No a tutaj jest taki e, no widownia, z której można usiąść i pooglądać. A tutaj ta część jest wyłączona z leżakowania, bo jest lęk jakichś dziwnych ptaków. E, I żeby ich nie odstraszać, po prostu nie wolno wchodzić.